Oskarżonego uznaje za winnego popełnienia zarzuconego mu czynu w punkcie pierwszym aktu oskarżenia i za to na mocy artykułu 119 paragraf 1 kodeksu karnego w zbiegu z artykułem 157 paragraf 2 kodeksu karnego w związku z artykułem 11 paragraf 2 kodeksu karnego skazuje go, a na mocy artykułu 119 paragraf 1 kodeksu karnego w związku z artykułem 11 paragraf 3 kodeksu karnego wymierza mu karę 8 miesięcy pozbawienia wolności. Oskarżonego uznaje za winnego popełnienia czynu zarzuconego mu w punkcie drugim aktu oskarżenia i za to na mocy artykułu 171 paragraf 1 skazuje go i wymierza mu karę 8 miesięcy pozbawienia wolności. Na mocy artykułu 85 paragraf 1 i 2 kodeksu karnego, artykułu 86 paragraf 1 kodeksu karnego łączy orzeczone oskarżonemu jednostkowe kary pozbawienia wolności wymierzone w punkcie 1, 2 i wymierza mu karę łączną 1 roku pozbawienia wolności. Na mocy artykułu 46 paragraf 1 w związku z czynem przypisanym w punkcie pierwszym orzeka wobec oskarżonego środek kompensacyjny w postaci obowiązku zadośćuczynienia w całości poprzez zapłatę na rzecz oskarżyciela posiłkowego Islama Mayrasultanowa kwoty 10 tysięcy złotych w terminie 3 miesięcy od daty uprawomocnienia się wyroku. Na mocy artykułu 63 paragraf 1 na poczet orzeczonej kary pozbawienia wolności zalicza oskarżonemu okres jego rzeczywistego pozbawienia wolności od dnia 12 października 2016 roku, godzina 9:05 do dnia 31 stycznia 2017 roku, przyjmując, iż jeden dzień jego rzeczywistego pozbawienia wolności odpowiada jednemu dniowi kary pozbawienia wolności i uznaje ją za wykonaną w tym zakresie. Zasądza od Skarbu Państwa na rzecz radcy prawnego Anny Olender kwotę 720 zł, w tym podatek VAT, tytułem nieopłaconej pomocy prawnej udzielonej z urzędu oskarżycielowi posiłkowemu Islamowi Mayrasultanowi. Zasądza od oskarżonego na rzecz Skarbu Państwa kwotę 180 zł tytułem opłaty oraz obciąża go pozostałymi kosztami procesu. Proszę usiąść, sąd pokrótce uzasadni swoje orzeczenie. W ocenie sądu wina oskarżonego w tej sprawie nie budzi żadnych wątpliwości co do obu zarzuconych oskarżonemu czynów. Oskarżony przyznał się do popełnienia tych czynów. To przyznanie znajduje potwierdzenie <clears throat> w zebranym w sprawie materiale dowodowym, w szczególności w zeznaniach pokrzywdzonego, w zeznaniach przesłuchanych w sprawie świadków, wydanych opiniach, protokołach przeszukania, protokołach oględzin, jak również w całym pozostałym materiale dowodowym, który został zebrany, zgromadzony i zaoferowany przez oskarżyciela publicznego tutaj w tej sprawie. Również wniosek oskarżonego, który został ostatecznie zaproponowany, zmodyfikowany tutaj na posiedzeniu w dniu dzisiejszym, zasługiwał na uwzględnienie. Postawa samego oskarżonego, który się przyznaje do winy, Zdaniem sądu wskazuje, że cele tego postępowania zostaną osiągnięte. Ponadto prokurator, oskarżyciel posiłkowy, jego pełnomocnik wyrazili zgodę na wniosek w kształcie ostatecznie zmodyfikowanym tutaj na posiedzeniu w dniu dzisiejszym. Wskazać trzeba, że wniosek ten uwzględnia cele kary tak w zakresie prewencji ogólnej, jak i szczególnej, a sama kara łączna, kary jednostkowe, które zostały zaproponowane w dniu dzisiejszym, zmodyfikowane wraz z kompletem pozostałych orzeczonych środków, są jak najbardziej współmierne do stopnia społecznej szkodliwości czynu i adekwatne do winy sprawcy.
Czy wyrok jest dla Was satysfakcjonujący?
Tak, w całości wnosiliśmy, tak jak prokurator, o orzeczoną karę pozbawienia wolności i wniesiony przez nas kwota 10 tysięcy zadośćuczynienia. Uważam, że w tym wypadku ani nie jest wygórowana i zasługiwała na uwzględnienie w całości, co sąd potwierdził w wyroku.
Powiedz, jak się czujesz na dzień dzisiejszy? Czy czujesz się bezpiecznie w Łomży?
Można tak powiedzieć, zawsze się czułem tu bezpiecznie do tej pory, co się wydarzyło. No i nie miałem żadnych problemów, dlatego się czułem bezpiecznie, ale zawsze wiadomo, że trzeba uważać. No już będę wiedział, że trzeba uważać. <laughs>
A jak twoje zdrowie?
No moje zdrowie już można powiedzieć, że wracam do sił w pełni. Już tam trochę boli, jak się wyginam czy coś tam, ale już ogólnie wszystko dobrze.